Siemano widzowie w kolejnym odcinku z tej serii. Dzisiaj pokażę wam Simsona. Kupiłem takiego Simsonka. No to jest ten Simson Enduro, to jest taka rama. To taki Simson bardziej wygląda mi na offroadowego. Różne są Simsony, ale ten mi się zawsze najbardziej podobał. Kupiłem go za tam yy, ile? pięć tysięcy siedemset bez dokumentów od tam jakiegoś pana spod sklepu. Może potrzebuje pieniędzy i sprzedaję go w stanie dobrym, bo obmyłem go. No i, no i aby założyłem tutaj to na lampę. Tu nie było tych przednich kierunkowskazów. No i tutaj wszystkich lamp nie było. I jeszcze jednego tutaj tego lustereczka nie było. To jest tyle. I dzisiaj będzie, będziemy z nim jeździć już w takim klimacie świątecznym. Fajny Simsonik, widzowie. Tyle mogę o nim powiedzieć. I już sobie jedziemy w takie miejsce jedno offroadowe, gdzie będziemy go testować. Nie offroadowe, ale będziemy tam go po prostu testować. To chyba tędy trzeba zjechać. No jedziemy tu. Tak, to jest tutaj. No już znaka nie ma. Niepotrzebny był. Tu sobie do tego Simsonka będziemy katować. I teraz pod tą górę. Nie no, widzę, Simsonek daje sobie radę i to bardzo ładnie. Na razie tu sobie cofamy. I tam gdzieś pojedziemy. Po tych skałkach sobie tu pojeździmy.
Oj, co jest? O, ho, ho, i Simsonkiem się wywróciłem. O kurde, jakie kanonice tu muszą być, że on się tak wywala. Oj, oj, oj. Co Simsonkowi się stało, że tak się wywala? Jedziemy dalej nim. Wszystko dobrze jest, nic się nie stało. Dobra. Offroadowy Simsonek to jest, widzowie. Nie no, widzę, daję sobie bardzo ładnie radę Simsonek. Teraz pod tą górę przekatujemy go, widzowie. I lecimy! O kurde, idę, spadłem z niego. Na razie tak leży. Podniesiemy go. Dobra. Widzę, widzimy się za chwilę na jednym miejscu. No i już jesteśmy tutaj, widzowie. Tu sobie wjechałem. Tam i tak szybko go przełożyłem. Tutaj i tutaj już podjechałem. Jesteśmy tak wysoko tym Simsonem. Jedziemy teraz nim. Tak na krawędzi, na krawędzi, ale jedziemy. Byle, widzowie, nie spadliśmy. O to się trzeba modlić.
Jedziemy dalej, już widzowie. Dobra. Teraz wycofniemy tutaj. Tak. O kurde! Szybko! Szybko widzowie! O, o, o. Prawie widzę, spadliśmy. Teraz go sobie tutaj na ten daszek przeniesiemy. Dobra. Tu go zdejmiemy. I tu sobie widzę, go postawimy. Nie no widzowie. Wjechałem tutaj Simsonem. Ja cię. Czekajcie, idę, przeskoczymy. Opapa! Jest! Eee, op. A Simson tak widzowie da radę? Jak go taka... O. Patrzcie widzowie. Simson tak sobie będzie stał. Nie no widzowie, Simsonek co tu stoi? Tu na śnie... śnieżek se ładnie te pada. Ładnie, tu z kominka se leci. Tu wentylacja działa. Nie no, to wszystko jak lala. Tu nie wiem, co to jest za fabryka. To jest chyba cukrownia? Nie, to jest chyba młyn. Dobra widzowie, skaczemy chyba stąd. A, nie skaczemy jednak. Przeskoczymy tam. No to się rozpędzimy, najwyżej na tych silosach staniemy. Dobra widzowie, Simsonka bierzemy. I tu na razie go stawiamy i się rozpędzamy na maksa. Tu sobie zajedziemy. Na maksa wycofamy. Aż barierkę. Dobra, teraz rozpędzi się bardzo dobrze widzowie. Jedziemy! What the fuck? No, wylądowaliśmy. No jak to we farmingu, to jest gra widzowie. Więc tutaj się nam nic nie stanie. Jedziemy dalej, gdzieś katować tego Simsona. Na jednym kółko da radę nim?
Nie no, teraz tak to lala. Na jednym kółeczku. I opa. Na jednym i op. I sprzęgiełko puszczamy. Hamujemy i teraz bieg jest wrzucony najwyższy i sprzęgiełko puszczamy. Jeszcze raz. Kurde, widzę, za chwilę zdarzyłem fikołkiem. Przejedziemy sobie gdzieś. Ale hamulce ma dobre, widzowie, i od dzisiaj to jest nasz Simsonek już. Widzowie, i będę się nim jeździć wszędzie praktycznie. No i teraz pojedziemy, nie wiem gdzie, ale gdzieś pojedziemy. Na gospodarstwo i tam zakończymy już, widzowie, odcinek. Tylko trzeba jeszcze gdzieś nim poświrować. Lekko bokiem poleciał. Te, tak chyba. Leciutko. Mi się wydaje, że tak leciutko chyba poleciał. O kurde, widzowie. O Jezus Marian. Tu chciałem zjechać, a no jednak wyleciałem. Widzowie, wiem co robimy. Skaczemy stąd? Nie no, widzę, żartuję, nie będziemy skakać. Co wykręcimy. Pojedziemy sobie, zobaczymy jak to wygląda. Większość osób wie, jak to na blokach pewnie wygląda. Tylko tak się przejedziemy. No tu jesteśmy tak dobrze przy tym, przy tej wieży, przy tej wieży tej ciśnieniowej. Jedziemy! I teraz widzę, pomiędzy tym a tym lecimy. Kopa, jak wylądował. Nic się mu nie stało? No nie chyba. I widzowie, widzimy się w następnych odcinkach. Subskrybujcie kanał. Życzę wam miłych świąt. I na razie, cześć!